Dzień dobry, nazywam się Sara Kowalczykowska, jestem ze Szkoły Podstawowej nr 6 z oddziałami sportowymi w Gorzowie Wielkopolskim, a ze mną jest pan Stanisław Owczarek, członek Zachodniej Izby Przemysłowo-Handlowej.
Dzień dobry Państwu.
A więc jak powstała Zachodnia Izba Przemysłowo-Handlowa?
Oj, dużo można mówić o powstaniu Zachodniej Izby Przemysłowo-Handlowej, dlatego że Zachodnia Izba Przemysłowo-Handlowa powstała w 2004 roku, a w wyniku pewnych zbieżności, dlatego że w Gorzowie wówczas wcześniej, do 18 grudnia 2003 roku działała czy funkcjonowała Zachodnia Izba Gospodarcza. Niestety, tak jak i wiele firm, wiele przedsiębiorstw miały problemy finansowe, problemy z możliwościami utrzymania się i właśnie w grudniu 2003 roku kierownictwo tamtej izby podjęło uchwałę o rozwiązaniu, no ale życie nie znosi pustki i znaczna część przedsiębiorców, która była w tamtej izbie członkami izby, postanowili szukać nowego tworu, który by im zapewnił możliwość funkcjonowania. I z racji tego już 6 stycznia odbyło się zebranie założycielskie nowego tworu, a ponieważ nowy twór nie chciał przejmować dorobku tamtej izby i pozostałości po tamtej izbie, postanowiono, że nowy twór będzie nosił nazwę Zachodnia Izba Przemysłowo-Handlowa. Zebranie założycielskie się odbyło, ponieważ wymagania statutowe, wymagania ustawowe powodowały, że aby założyć nową organizację, musi być przynajmniej 100 członków, jeżeli chodzi o zakres zasięgu i tak dalej, nie? Przynajmniej 100 członków chętnych, członków w rozumieniu przedsiębiorców, chętnych do funkcjonowania w takim stowarzyszeniu. No więc od 6 stycznia 2004 roku wybrany na zebraniu założycielskim zespół trzyosobowy, to był mecenas Marek Bucholski, członek poprzedniej izby Grzegorz Załoga, firma, która zajmowała się tłumaczeniem języków obcych. No i padło na trzeciego, czyli na mnie.
który dokoptował do tego zespołu i rozpoczęliśmy próbę podjęcia takich działań, ażebyśmy w krótkim okresie czasu zebrali tych 100 członków przyszłej nowej izby. No jakoś udało nam się to szybko zrobić, dlatego że już 27 lutego walne zgromadzenie pierwsze wybrało prezesa nowego. Został nim pan architekt kiedyś miejski, ale tu z Gorzowa, Jerzy Kaszyca, i został wybrany pełnomocnik, nazwany pełnomocnik do spraw organizacji i rejestracji Izby w KRS-ie, czyli Krajowym Rejestrze Sądowym. Tym pełnomocnikiem został Stanisław Owczarek, siedzący tutaj, rozmawiający, który miał za zadanie zorganizować pierwsze działania Izby, zapewnić REGON, NIP Izbie, konto bankowe i złożyć dokumenty do Krajowego Rejestru Sądowego. No i nastąpiło to bardzo szybko, bo już w marcu zostały dokumenty złożone i Krajowy Rejestr Sądowy zatwierdził nową izbę 2 kwietnia 2004 roku.
Już prawie 20 lat istnienia Izby, więc jakie momenty funkcjonowania jej uznaje Pan za najważniejsze i dlaczego?
20 lat. Tak, zaraz, zaraz będzie 20 lat. Czas bardzo szybko biegnie do przodu. Jakie momenty? To wiele momentów bym musiał wyróżnić, ale taki pierwszy moment to jest to, że bardzo szybko izba powstała po upadającej poprzedniczce. A drugie wydarzenie, które ja bym podkreślał, bo na pewno każdy członek izby będzie co innego podkreślał, ale ja, ponieważ jesteśmy w takim budynku, o którym też sobie pewnie powiemy parę zdań, to powiem, że już w marcu 2004 roku wystąpiliśmy do wojewody gorzowskiego z prośbą o przyznanie właśnie tego obiektu, który obiekt stał już wtedy nieużywany, niszczał po poprzednich właścicielach, a myśmy postanowili ten obiekt odzyskać, ponieważ tutaj od 46 roku do 50, czasy zamierzchłe, było jakby przedstawicielstwo Wielkopolskiej Izby Przemysłowo-Handlowej.
W roku 50 zostało zlikwidowane, ten obiekt stał, niszczał i my chcieliśmy pociągnąć dalej, przejąć ten budynek dla Izby i dla innych organizacji przedsiębiorców. Podkreślenia też wymaga fakt, że w momencie organizowania Izby, tworzenia, już żeśmy podjęli się zorganizowania tych pierwszych targów gorzowskich.
A jakie momenty były dramatyczne?
Taki jeden moment chyba bym jakby powiedział, że był dramatyczny, to był rok 2007. Tak jak każda nowa organizacja, która nie ma zabezpieczonych wpływów, jakichś stałych źródeł zabezpieczenia, no bo tych stu kilkudziesięciu członków Izby i składki, które były bardzo takie na poziomie bardzo niskim, nie zezwalały na takie stworzenie dobrej działalności. No i w 2007 roku mieliśmy zadyszkę finansową. Stanął problem, co zrobić, żeby ograniczyć wydatki. Więc tak jak to wielu podejmuje działania od razu, to co, trzeba zwalniać pracowników. Najlepiej nie ma pracownika, nie ma pensji, nie ma ZUS-ów, czyli pieniądze zostają. No ale znaleźliśmy inną drogę, że trzeba kredyt zaciągnąć, a Izba nie miała majątku. Banki oczywiście komercyjne kredyt dadzą, ale tylko pod zabezpieczenie. Ale ponieważ prezes jednego z banków był u nas członkiem Rady Izby, więc wpadł na taki pomysł, mówi, że pójdzie nam na rękę i prezydium Izby, które składało się z 9 osób i dyrektor Izby, to ja dokoptowałem do tej dziewiątki i 10 osób wzięło 100 tysięcy kredytu na swoje jakby, swoim żerowaniem, a prezes banku nam poszedł na rękę tylko tyle, że nie musieliśmy małżonek wozić do banku, żeby potwierdzały również kredyt na potrzeby Izby. No ale to jest przeszłość już.